Budowanie związku. Karty przełożyłem, tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno. Szóstka mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Siódemka denarów. Sedno. Szóstka mieczy. To jest przełom sytuacji. To jest zmarnowany wysiłek. To jest zakończenie niepokoju. To jest również zmiana sposobu myślenia. Człowiek zaczyna coś nowego. Wyznacza nowy kierunek. Chce uciec przed bólem, co już wcześniej przeżył. Problemy związku spowodowały, że nie chce się podejmować żadnych działań. I człowiek urywa komunikację. To jest również wyruszenie w podróż, w sensie dosłownym czy w przenośni, aby znaleźć coś, co pomoże wyjść z kryzysu. Co wychodzi naprzeciw? Dziesiątka mieczy. To jest przekreślenie wspólnej przyszłości. To jest przede wszystkim zakończenie toksycznego związku. To jest uwolnienie. Ale to uwolnienie może być bolesne, ale również przyniesie ulgę. Trzeba pozbyć się złudzeń, bo na złudzeniach zbudowałeś czy zbudowałeś związek. I jak wiadomo, że wcześniej czy później to się zakończy. Te przeżycia dadzą nadzieję na zbudowanie czegoś nowego, ale już na stabilnych i mocnych fundamentach. Wynik, odpowiedź, rada, siódemka denarów. To jest moment w życiu człowieka, gdy człowiek wkłada w coś wiele pracy i nie widzi efektów. Lub efekt jest, ale nie taki, co by oczekiwał. I zrozumiał, że to jest niespełnione uczucie. Te niespełnione jest uczucie jest dlatego, że dokonaliśmy złego wyboru partnera. A tutaj były przesłanki, żeby tego nie robić. Że strona przeciwna nie jest dla nas, nie pasuje do nas. Mamy inne spojrzenie na świat. I teraz niedorzecznością byłoby ubolewać nad tym. Bo ty wiedziałeś czy wiedziałeś, że to nie dla ciebie partner.
Więc teraz szukaj partnera mądrzej. I tego Ci życzę. Życzę Ci wszystkiego dobrego. Dziękuję i pozdrawiam. Klara Tarot, dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie.